Oto klasyczne zadanie z logarytmów na poziomie rozszerzonym za trzy punkty, którego niestety zabrakło w terminie głównym na maturze tegorocznej. Mamy tutaj dwie liczby a oraz b zapisane za pomocą dwóch logarytmów i musimy udowodnić następującą równość. W tym celu podstawimy pod a i pod b po prawej stronie te dwa logarytmy i spróbujemy przekształcić je do takiej postaci. Zanim to jednak zrobimy, to przekształcimy sobie b do lepszego zapisu, ponieważ tu w podstawie mamy pierwiastek z dwóch. Możemy to równoważnie zapisać, że w podstawie mamy dwa do potęgi jedna druga, zamieniając pierwiastek na potęgę. No i teraz tę jedną drugą możemy wyciągnąć przed logarytm, tylko w takiej sytuacji pamiętamy, że odwracamy tę liczbę, czyli zapiszemy, że mamy tutaj dwa logarytmy przy podstawie dwa z dwudziestu siedmiu. No i teraz możemy już wziąć prawą stronę i podstawić pod b i pod a te dwie liczby. No i teraz chcielibyśmy wykonać te dodawania i odejmowania w liczniku i w mianowniku. W tym celu zamienimy sobie te dwie liczby na takie czyste logarytmy. Tych dwójek przed logarytmami pozbędziemy się, wrzucając je w wykładnik liczby logarytmowanej, czyli napiszemy, że to jest logarytm przy podstawie dwa z dwudziestu siedmiu do potęgi drugiej, a zamiast pisać plus dwa, napiszemy plus logarytm przy podstawie dwa z jakiej liczby? Oczywiście z czterech, bo dwa do drugiej to jest cztery, czyli ten logarytm jest równy właśnie dwa. W ten sposób inaczej zapisałem dwójkę, żebym za chwilę mógł dodać te logarytmy o tych samych podstawach. Podobny manewr wykonujemy w mianowniku. Zamieniamy tutaj to wyrażenie na logarytm przy podstawie dwa z czternastu do potęgi drugiej, czyli znowu dwójkę wciągamy w wykładnik liczby logarytmowanej i zamiast minus dwa to piszemy minus logarytm przy podstawie dwa z czterech. Teraz możemy wykonać dodawania i odejmowania. Piszemy, że w liczniku mamy jeden logarytm przy podstawie dwa, a liczbą logarytmowaną jest iloczyn liczb logarytmowanych, bo tak się zachowujemy przy dodawaniu logarytmów o tych samych podstawach, czyli dwadzieścia siedem do drugiej razy cztery, może też zapiszę jako dwa do drugiej. Dzięki temu będę mógł za chwilę przedstawić tę liczbę jako pięćdziesiąt cztery do drugiej, a widzimy, że tutaj właśnie liczba pięćdziesiąt cztery występuje. No to tak samo w mianowniku robimy, że to jest logarytm przy podstawie dwa, tylko tutaj będziemy dzielili. Mamy różnicę logarytmów, więc dzielimy czternaście do drugiej przez cztery, czyli dwa do drugiej. No to teraz możemy sobie zapisać, że to jest jeden logarytm przy podstawie dwa ze wzoru na zamianę podstaw. Jeżeli lo-, dzielimy logarytmy przy tych samych podstawach, to otrzymujemy jeden logarytm, tylko zaraz, ja tu od razu napisałem dwa, oczywiście nie przy podstawie dwa, tylko przy tej podstawie, jak jest liczba logarytmowana w tym dolnym logarytmie, z takiej liczby logarytmowanej. Czyli tutaj piszę na dole tę liczbę. Mogę podzielić czternaście na dwa to będzie siedem, oczywiście w potędze drugiej, a liczbą logarytmowaną jest, tak jak sobie mówiliśmy, dwadzieścia siedem razy dwa, czyli pięćdziesiąt cztery i też oczywiście w potędze drugiej. No to zapiszmy, że to się równa, zrzucamy te liczby przed logarytm, ten z odwrotnością, a ten normalnie.
Czyli będzie jedna druga razy dwa razy logarytm już bez tych dwójek, czyli siedem pięćdziesiąt cztery, czyli otrzymujemy po prostu logarytm przy podstawie siedem z pięćdziesięciu czterech, czyli dokładnie lewą stronę naszego równania. No i w ten sposób kończymy dowód tego zadania.